Szukaj pokoju i idź za nim. To wezwanie Jezusa mówi o tęsknocie naszych serc. Ufam, że w Twoim, tak jak i w moim sercu, bardzo głęboko jest pragnienie życia w pokoju, wewnętrznej ciszy. Szukajmy go razem. Zapraszam do kolejnego odcinka tej serii. Z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 6. Kto z was przy całej swej trosce może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? Pan Jezus pyta retorycznie. Wiemy, że nikt z nas. Są takie rzeczy w naszym życiu, na które nie mamy wpływu. I są rzeczy, na które mamy wpływ. To rozdzielenie tych dwóch rzeczywistości jest jednym z fundamentów życia w pokoju serca. Zarówno w tym wymiarze czysto ludzkim, jak i duchowym, tym najgłębszym. Są rzeczy, na które mam wpływ i są rzeczy, na które nie mam wpływu. To jest niby banalne, niby oczywiste rozróżnienie, ale łapię się na tym prawie każdego dnia, że zastanawiam się, analizuję, tracę siły, niepokoję się rzeczami, na które nie mam wpływu. Mam wpływ na to, w jaki sposób odezwę się na rozmowie, którą sobie zaplanowałem dzisiaj, ale nie mam wpływu na to, jak zareaguje drugi człowiek. Mam wpływ na to, ile czasu poświęcę na moją modlitwę, ale nie mam wpływu, jaki będzie tego efekt. Mam wpływ na to, ile czasu poświęcę na naukę, ale nie mam wpływu na to, jaką dostanę ocenę. Można by mnożyć te oczywistości, ale oczywistości, które są nieoczywiste. Przyjrzyj się sobie, jak wiele czasu i sił, energii poświęcasz na analizowanie rzeczy, na które nie masz wpływu. Prosty przykład z mojego życia. Jadę autem, zaczyna mi coś w aucie dziwnie się odzywać, jakiś dziwny odgłos. Zatrzymuję się, sprawdzam, wszystko jest okej. No to jadę dalej, nie jestem w stanie nic więcej sprawdzić w tym miejscu. Mam wpływ na to, że pójdę do mechanika na kolejnego dnia, jak się tylko uda, ale nie mam wpływu na to, czy to moje auto jest w dobrej kondycji, czy nie. Było to całkiem niedawno, parę tygodni temu. No i duży niepokój, bo coś, jakiś dziwny odgłos, jakieś dziwne sytuacje.
I jadąc, wróciłem sobie do tej prawdy, na co mam wpływ, na co nie mam wpływu. Mam wpływ na to, że jechałem wolniej, ale nie mam wpływu na to, co jest z moim autem, więc wróciłem do spokoju serca. Kiedy rozdzielam te dwie rzeczywistości, mam taką jasność, na co chcę poświęcić moją energię, mój czas, mój wysiłek, na co mam wpływ. A co robić z tym, na co nie mam wpływu? To jest miejsce zaufania Bogu. To jest miejsce, które Mu zostawię, przestrzeń, którą Mu oddaję. No jadąc tym autem, mówiłem Mu: Jezu, zostawiam Ci to. Ufam, że dojadę, a jak się coś zepsuje, to ufam, że będziesz ze mną i mi pomożesz. Mam wpływ na to, że zastanawiam się, czy mam pewną wątpliwość, czy wszystko jest dobrze z moim autem, więc jadę wolniej, staram się być bardziej uważny, bardziej czujny. Jadę z dużą delikatnością, bo chcę dojechać, potrzebuję dojechać dzisiaj do domu, ale nie mam wpływu na to, co się wydarzy. Oczywiście, że zajechałem, nic się nie wydarzyło, ten alarm był przedwczesny, tak dość często się dzieje. Ta sytuacja, jak i naprawdę setki, które nam się wydarzają, mogą być miejscem, gdzie będziemy tracić pokój. Coś się wydarzyło, ktoś coś zrobił. Całkiem niedawno jedna z osób, którą znam, która jest mi dość bliska, zrobiła coś, co mi się nie podoba, z czym się nie zgadzam. No i znowu przynajmniej parę dni te myśli ciągle krążyły wokół tej osoby. Czemu to zrobiła? Dlaczego tak się wydarzyło? I znowu wróciłem do tej prawdy. Kto z nas przy całej swojej trosce może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? Nie mam wpływu na decyzję tej osoby. Mam wpływ na to, mogę z nią porozmawiać. I mam wpływ na to, że się za nią modlę. Ale nie chcę rozmyślać o jej decyzjach, analizować, a co by było, gdyby było, bo tego nie ma. Zacząłem to oddawać Jezusowi. Jezu, daję Ci to. Zawierzam Ci ją. Zamieniłem tą sytuację w modlitwę. Wróciłem do pokoju serca dzięki temu i zrobiłem najlepsze, co dla niej. Zacząłem się modlić. Chcę Cię dziś zaprosić, byśmy w wspólnej medytacji dzisiaj właśnie wrócili do tej prawdy. Dzisiaj przeżyli na modlitwie tą ważną prawdę, ten ważny element naszego życia w pokoju serca. To rozróżnienie, na co mam wpływ i na co nie mam wpływu w moim życiu.
Zrobimy to dziś na modlitwie, na medytacji. Zachęcam, by w ramach praktyki możesz zrobić sobie listę tych rzeczy. To, co dzisiaj jest dla ciebie absorbujące, wywołuje niepokój, sytuacji, problem, który masz, coś, co cię bardzo wciąga. Zrób sobie listę. Na co mam wpływ w tej sytuacji i na co nie mam wpływu. W ten sposób zrobisz sobie listę rzeczy, o które możesz się modlić. Listę zaufania. Listę przestrzeni, miejsc, gdzie uczę się ufności. A teraz zrobimy to wspólnie. Niech ten czas będzie w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zachęcam, by znaleźć takie miejsca, taką pozycję, w której będziesz mogła wygodnie spędzić parę, kilkanaście minut. Zauważ swoje ciało. Zauważ najpierw swoją twarz. Po prostu zwróć uwagę. Nie musisz analizować, rozmyślać. Po prostu skieruj swoją uwagę na tę część swojego ciała. Zauważ. Może zauważysz jakieś napięcie w mięśniach swojej twarzy. Może zauważysz ciepło, chłód na skórze twojej twarzy. Może spieczone wargi. Może jakiś ból. Zauważ. Dziękuję Ci, Jezu, za moją twarz. Zauważ swoją szyję, ramiona, barki. Może jakieś odczucia w tych miejscach masz teraz.
Bez oceny. Przyjrzyj się im z ciekawością. Zauważ. Zauważ swoją klatkę piersiową. Zauważ doznania, odczucia, które masz w niej. Może dotyk ubrania, może chłód, ciepło, może jakieś napięcie. Zauważ swój brzuch, splot słoneczny, miednicę. Zauważ swoje ręce, dłonie. Zauważ swoje stopy.
Dziękuję Ci, Jezu, za moje ciało, które jest Twoim darem, Twoją świątynią. Dziękuję za całe moje ciało, które jest zawsze w jednym miejscu, w jednym czasie, dzięki któremu uczysz mnie być tu i teraz z Tobą. Przenieś swoją uwagę teraz na swoje serce, to centrum wewnętrzne naszego ja, najgłębsze moje ja, moje serce. Błogosławię Ci, Jezu, tu w moim sercu. Tu, gdzie obiecałeś, że mieszkasz bezustannie. Tu na samym dnie mojego serca, gdzie od dnia Chrztu Świętego jesteś, przebywasz, mieszkasz. Uwielbiam Cię w Twojej obecności, takiej wyjątkowej, takiej innej. W tej obecności, która jest we mnie, bo chcesz, byśmy byli jedno. Chcesz, żebyśmy byli tak blisko, bo chcesz, żebyśmy byli jednego ducha, jak mówisz w słowie. Dziękuję Ci. Dziękuję Ci, że nie jestem sam, już nigdy. Dziękuję Ci, że jesteś moim pokojem.
moim odpoczynkiem, moją ochroną. Mówisz w swoim słowie: w ciszy i ufności leży wasza siła. W ciszy i ufności leży wasza siła. Dlatego chcę uczyć się być w pokoju serca i ufać. Jest tyle rzeczy, na które nie mam wpływu. I chcę Ci je oddać. Chcę Ci zawierzyć. Wierzę, że zrobisz najlepsze, co można z tego zrobić. Dla mnie i każdego człowieka. Chcę uczyć się teraz i bezustannie, kiedy wraca napięcie, niepokój, wracać do ufnego patrzenia na Ciebie. Zawierzam Ci moje zdrowie. Każdy niepokój, o chorobę, moje zdrowie dzisiejsze i przyszłe. Zawierzam Ci moich najbliższych, moich rodziców, rodzeństwo, Męża, żonę, dzieci. Nie mam wpływu na to, jakie decyzje podejmą w swoim życiu. Mogę kochać, mogę wspierać, rozmawiać, upominać, ale zawierzam Ci ich. Nie mam wpływu na ich życie, na ich przyszłość, na ich wybory. Chcę zrobić wszystko, co możliwe, ale jasno też zawierzyć Ci, bo zdecydowanie na większość rzeczy nie mam żadnego wpływu. Zawierzam Ci sytuację w mojej ojczyźnie, na świecie, pokój, wojnę, które się toczą. Chcę robić wszystko, na co mam wpływ, ale całą resztę zawierzam. Wierzę, że jest to wszystko w Twoich rękach. Pomyśl teraz, co szczególnie Cię niepokoi, co wciąga w rozmyślanie i zawierz to teraz. Ufam Ci, Jezu. Ufam Ci, Jezu. Amen. Niech ten najbliższy czas, niech ten najbliższy tydzień będzie szkołą jasnego rozróżniania, na co mam wpływ i na co nie mam wpływu. Ufam, że znajdziemy w tym głęboki pokój. Pozdrawiam i do zobaczenia.